Jezioro Gołyń Duży, nad którym zaczyna się rezerwat Jeziora Gołyńskie. Jesteśmy nad jeziorem Gołyń Mały. W pobliżu znajduje się jeden z czterech rezerwatów na terenie Pszczewskiego Parku Krajobrazowego. O rezerwacie opowie nam Robert Rektor, główny specjalista Pszczewskiego Parku Krajobrazowego.
Na brzegach tego jeziora znajdują się fragmenty torfowiska. Torfowiska są szczególnie cenne z tego względu, że rośnie tam wiele gatunków roślin, które w innych miejscach są niespotykane.